Kebaba? Nie powiedziałeś nic.
<laughs> Wiralowego? A jakiego?
To jest gest firmowy.
Podstawa to dobra wołowina. Nie kupujcie mielonej, gotowej w paczkach. Najlepiej zmielić samemu od razu z cebulą i to dwa razy. Tutaj na filmie to widać.
Tu wiesz, później będzie wyciekało po pieczeni. Też tak.
Wiesz.
No tak, bo w tym sklepowym to jest dużo.
Więc dałem solidną porcję oliwy z oliwek. O jogurcie zapomniałem. Sól, pieprz i suszoną paprykę. Ważne, aby warstwa mięsa była bardzo cienka. Zawinąłem i piekłem około dwudziestu minut w dwustu dziesięciu stopniach. Daj znać, czy robić taką pizzę miesiąca z tym kebabem.
To trochę.
Tak. Bulką?
No. Ogórek.
Zobacz, jak to wyszło. Zajebiście wyszło. Będziemy żreć, tak?